Drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku, po dwudziestu siedmiu latach pontyfikatu, serce papieża Jana Pawła drugiego zatrzymało się na zawsze. Ludzie wszystkich ras i religii modlitwą oraz łzami żegnali Jana Pawła drugiego. W trwodze i żalu zastygła też cała Polska. Odszedł ojciec, który przerósł wszelkie autorytety i stał się fundamentem naszej zbiorowej tożsamości narodowej.
Z pokorą przyjęłam Twoją wolę, Panie. Chcę krzyczeć, cisza pozostanie. Tęsknota, smutek, pytanie. Dlaczego? Dlaczego zabrałeś nam Ojca Świętego? Wołaliśmy za nim, by pozostał z nami, ale Ty go zabrałeś, zostaliśmy sami. To On pokazał, czym życie, czym cierpienie, czym dla człowieka jest na ziemi istnienie. Wierzę, że papież jest już z Tobą w niebie. Zabrałeś go ludziom, by mieć go dla siebie. Pewnie pobiegł czym prędzej, tak chciał nieustannie, by się wnet pokłonić Najświętszej Pannie. I choć go z nami nie ma, jest, jest tam, gdzie wszyscy święci, a z nami pozostanie zawsze, w sercach i w pamięci.
Ale to nie koniec. Pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku przy aplauzie półtora miliona wiernych papież Benedykt szesnasty ogłosił swojego poprzednika na stolicy Piotrowej Jana Pawła drugiego błogosławionym.
Natomiast dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku w Watykanie na placu Świętego Piotra papież Franciszek ogłosił Jana Pawła drugiego świętym. Dzisiaj nas, nasz papież Polak spogląda na nas z domu Ojca, z nieba i nam błogosławi. Święty Jan Paweł drugi.
Właśnie ta oazowa pieśń w tym Prowadziła mnie z ojczyzny przed dwudziestu trzema laty. Miałem ją w uszach, kiedy słyszałem wyrok konklawe. I z nią, z tą azową pieśnią, nie rozstawałem się przez wszystkie te lata. Była jakimś ukrytym tchnieniem ojczyzny.
Dziękujemy bardzo wszystkim artystom za piękny program o naszym ukochanym Ojcu Świętym. Dziękuję bardzo księdzu Tomaszowi. Myślę, że należą brawa. Brawa. Siostrze Sebastianie. Pani Małgosi Kusz. I jeszcze raz wszystkim artystom, prawda? Gorące brawa.
Myślę, że święty Jan Paweł drugi, gdy spogląda na nas, na pewno wam wszystkim błogosławi i tylko możemy modlić się do Niego, aby zechciał nam pomóc w tej naszej drodze do nieba. Jeszcze raz dziękuję. I taka króciutka informacja do wszystkich. Artystów prosimy tutaj o pozostanie jeszcze chwileczkę. Natomiast ponieważ teraz jest przerwa obiadowa, bardzo gorąco proszę wszystkich wychowawców o podzielenie się. Te dzieci, które idą na obiad, proszę zaprowadzić na obiad. Natomiast z równoległych klas jeden nauczyciel prośba, żeby zabrał dzieci do klasy, ponieważ jest i przerwa, i jest obiad. Także bardzo proszę o doprawdy bez biegów.